Wieża widokowa, dwadzieścia pięć minut mamy do wieży. Ale śmiga.
O Jezus Maria.
Właśnie dojechaliśmy na parking pod Łysulą. Idziemy na wieżę.
Jest misiu, a misiu spał?
Parking dość duży. Kilkanaście samochodów. Idziemy zobaczyć, jak wygląda tu mapka. Jeszcze jakaś mapka, zobaczymy. O, fajnie, śmietniki. Gmina Gorlice. Śmietniki, wszystko fajnie. O, schemat. Schematyczna sieć szlaków. Wieża widokowa, dwadzieścia pięć minut mamy do wieży. I do jakiejś drogi krzyżowej. Tędy się idzie. No a tak wygląda cały parking. My się przypakujemy i idziemy. <clears throat> Pogoda trochę średnia. Mgły. Jak jechaliśmy, było pięknie. Piękne niebo, niebieskie słońce, a tu jest mgła. No ale zobaczymy. Na wieży jest podobno zjeżdżalnia. Może będzie czynna. Pojeździmy.
Przyjechali ze słoneczka.
No, popatrz bardziej źle śniegu. No, u nas tyle nie ma. A to tylko ile? osiemdziesiąt kilometrów? Popatrz, Bartas. Chodź, zobaczymy, jak tam jest. Wyżej. Ładnie. O, o. O, ale tam ładnie słońce widać.
Ale byście pięknie.
O, i z drogi, którą szliśmy, odbija się w lewo. I mamy jeszcze dwadzieścia minut do wieży widokowej. Piękna trasa.
Patrzymy na asfalt. No to na to się chyba idzie.
No tu chyba za tą drogą, nie?
Nie, no to sam jest dwadzieścia minut. Zero minut.
No ale mi się wydaje, że tutaj... I po zejściu z drogi ten kawałeczek przechodzimy przez taką bramkę. O, tu jest wiata. Na piknik.
Nie, a to jest chyba.
Zobaczymy, jaka wiata. O, super. Ktoś na kładzie wjeżdżał. Śmietniki. Pięknie. Biało.
On tam dobrze wie. Czekam, aż się wrócisz.
Ale ładne niebieskie niebo się robi.
Tam, tam tak spadał taki proszek. Ja tak sobie zwieszałem. Tak. I ziemia.
Chodź Bartuś, chodź. No! <laughs> Chodź.
Start!
Co?
Ej, nie powódź.
O, pomału się zaczyna wyrabiać pogoda. Niebiesciutkie niebo nad nami.
Cię bolą nóżki? Co cię boli? Nóżki cię bolą?
O, tu miejsce na przerwę.
O, ta herbatka to znaczy.
Tu polana piknikowa. Chodźcie na herbatkę. O, no ktoś autem, albo kładem przecież. Wow. Ale super.
Weź, Szymona.
Ja. Ale fajnie wygląda słońce. Patrzmy, jaka wielka ławka. Wychodzisz?
Ale się troszkę boję.
Nie bój się, idź pomalutku. Trzymaj się dobrze.
Ale to to będziesz na dole mnie łapał?
A jak tu będzie lód? Człowiek.
Fajnie? Dobra, wychodzę do Szymona. Do góry. Taka drabinka. Można sobie wyjść. O, oho. O, troszkę śliskie szczebelki. Jak się Szymek siedzi na ławeczce? Świetnie, nie? Ale widoki.
Tylko jest mgła.
Co?
Tylko jest mgła.
No ale to zaraz zejdzie mgła, bo jest... Już się robi niebieskie niebo, to zaraz zejdzie. Czekamy na Bartka.
Ja, to jest śliskie są.
Widzisz, ostrzegałem.
No, to jest lód.
No wiem, bo już byłem.
O, tam.
No pewnie, że tam Bart.
Przesuń się tam troszkę.
To też jest lód.
No to czekaj, ja tam przyjdę.
Macie tu Bartasa.
No, tutaj.
Możecie pomachać. Ale śmigają.
O!
Ale ładnie.
O, patrz jak fajnie do światła, Szymon. Patrz jak...
Patrz, Szymek.
Patrz, teraz do światła, widzisz? Jakby deszcz padał, nie? Widzisz?
Jak w bajce.
A to po prostu ten śnieg się topi już.
O, i dochodzimy powoli do wieży.
Pada, pada śnieg, pada śnieg, dzwony się sal, a za świętym Mikołajem jedzie Dziewięcio. Nie, nieczynna.
Idziemy na do domku.
Tata nieczynna.
O.
No to był chciał dziesiątkę, to my pojechali dzisiaj.
No.
Gdzie ja może na
No to zjedziemy. Ja się o siebie zastanawiam.
Mogę zobaczyć? Dlaczego? Bo tych schodów można zobaczyć.
O, a na dół z wieży można sobie zjechać taką zjeżdżalnią. Co się jedziesz? No i jedź. No siup, śmiało. I poszedł. Ale się śmiga na dół.
A tu? O, ja?
No i pojechał Szymon.
Jezus Maria, ja zawału na
Nie bój się, jedź.
Czy...
No, siup.
Jezus Maria.
Ostatnie słowa. Przed...
<laughs> Kocham was.
Jedź.
O Jezus Maria.
Proszę? Proszę.
Jedziemy, Bartuś. Ja, ale prędkość. Uhuhu.
Ja zajechałem troszkę bliżej.
Ale pięknie. No, cześć. Widziałem cię. No idź.
Patrz, idziemy tu po śniegu.
O, tu możecie przejść, Bartek, patrz. Idziemy tu, przejdziemy przez kładeczkę. I tu można już iść.
Idź po śniegu tu.
Idziemy się napić herbatki.
No chodź Bartuś, napijemy się herbatki, ulepimy bałwana.
Chodź, napijemy się herbatki.
Cześć Szymon. Jak się biegło na dół?
Fajnie.
Fajnie?
Miałem już lecieć tam na górę.
Nie wywaliłeś się?
Nie.
A było ślisko.
Wszystko mi.
A mama, jakby zrobić tu pierwszą kulę?
Szymuś, ja nie wiem, czy tu się uda ulepić bałwana, bo ten śnieg jest sypki dość.
Nie wiesz, te kule były tu robione już kiedyś. A był mokry śnieg.
Ale zabawa.
A masz rozpięty kombinezon, Bartek.
Idziemy, mama?
Idziemy, no.
Ojoj. Co się stało?
Chodź, mama.
Wróciliśmy się z Łysuli?
Łysuli.
Z Łysuli. Pozjeżdżaliśmy na zjeżdżalni, na butach i jedziemy. Zobaczymy, co zahaczymy po drodze, albo prosto do domu. I przyjechaliśmy nad jezioro Klimkowskie. Zaparkowaliśmy tam przy drodze. Tutaj nie zjeżdżaliśmy, bo trochę ślisko. A nie znamy tu nikogo, żeby nas też popchnął traktor, żeby gdzieś znaleźć. Więc sobie zejdziemy na dół do jeziora. Taką fajną uliczką. Podobno gdzieś tam na dole jest parking, ale nie wiemy. Zobaczymy. O, tu są piękne. O, tu jest ścieżka rowerowa. Dobra, Bartuś, chodź na nogach. Idziemy do jeziora? Chodźcie, zejdziemy sobie. O, tam ktoś jest.
O, tutaj podejdziemy, zobaczymy.
Pięknie.
Wow.
Mama, chodź, zejdziemy razem na dół. Jak było? Dawaj!
Wróciliśmy z jeziora Klimkowskiego. Jedziemy pomału do domu. Jak chłopaki? Co, Bartuś? I tak nic nie mówisz. Co?
Przytulił się. Pójdzie spać.
Dobra, jedziemy. Podobało się?
No.
A tobie się, Bartuś, podobało?
Co?
Podobało ci się?
Co?
No to super. Fajnie się jeździło na zjeżdżalni?
Nie.
Nie?
Co?
Da.
No tak, super.
Ruszyła?
Ale wyjmij Melusia.
No, tu.
A wyciągnij Elu. O, tak. I co teraz powiesz?
I teraz mów.
Gdzie ja?
No tak.
Super.
Ja, baba.
No tak. I zjeżdżaliśmy na zjeżdżalni, tak?
Nie, rzeczy.
No.
Ale mama, ona była taka bardzo długa, nie?
Co? Długa, no.
A krótka, a krótko się zjeżdża.
No. No bo się jechało szybko, nie?
No bo szybko ona była prawie taka, prawie pionowa.
Lepiej.
Fajnie.
Pion to był tam, jak jechał.
No, no w Krynicy.
Na wszystkich wieżach takie powinny być zjeżdżalnie. O, to by było fajnie.
No na wszystkich.
Ale pierwsze taką wieżę że widziałem, żeby była zjeżdżalnia, nie?
Pierwsza. Nie, jest jeszcze w tym Świeradowie, że ona jest ponoć jeszcze większa.
Aj, oj,
Tak?
i, i, hoj.
To, co ci kiedyś pokazywałam, że to gdzieś jak myśmy korony robili, to gdzieś tam, niedaleko gdzieś.
O, to trzeba będzie zobaczyć.
Świeradów to jest i jest jeszcze większa.
Mm.
I tam trampoliny są na samym szczycie. To to jest, no, to tam to już bym na pewno nie wyszła.
O, to taka wypaśna.